Mamy już potwierdzenie zgłoszenia kandydata na prezydenta Zielonej Góry. Nasz komitet zgłosił swojego kandydata jako czwarty. To oznacza, że już formalnie wchodzimy w kampanię wyborczą, możemy brać udział w debatach, mamy prawo do bezpłatnych czasów antenowych w mediach publicznych, takich jak Radio Zielona Góra czy Telewizja Publiczna. No i będziemy korzystać z tych praw po to, żeby promować nasz komitet, Komitet Wyborców Nowej Prawicy i Ruchu Narodowego. Będziemy mówić o naszym programie, będziemy mówić o tym, że Zielona Góra po dwóch kadencjach rządów takiej nieformalnej, ale jednak koalicji kadr związanych z postkomunistami i z Platformą potrzebuje zmiany. Nasze środowisko tą zmianę gwarantuje. Gwarantuje też możliwość współpracy osób, które wywodzą się z różnych kręgów, bo są u nas w tej chwili działacze około trzech partii: partii Korwin, partii Kongres Nowej Prawicy, tworzącej się partii Ruch Narodowy. Będziemy mówić o tym, że Zielona Góra potrzebuje bardziej gospodarnej ręki do miejskich finansów, potrzebuje lepszej dbałości o przestrzeń miejską, o porządek w mieście. Będziemy też mówić przede wszystkim o tym, że prezydent Kubicki nie spełnił swoich obietnic, między innymi 4000 miejsc pracy, które miały tu być przyciągnięte przez inwestycje, które obiecywał i których niestety do dzisiaj nie ma. Dlatego wielu ludzi z Zielonej Góry wyjeżdża. Nasi kandydaci to są zielonogórzanie, którzy tutaj zostali, tu pracują, prowadzą swoją kampanię wyborczą za własne pieniądze i na miarę naszych możliwości będziemy starać się uzyskać jak najwyższe poparcie.